Siemaneczko, z tej strony jestem Dognezek i witam was w pierwszym odcinku z gry G T A cztery. Dzisiaj sobie porobimy różne przedziwne rzeczy, różne takie rzeczy, które są na swój so- sposób bardzo głupie. W dzisiejszym odcinku chciałbym zrobić coś takiego, że wystrzelę się z huśtawki. Prawdopodobnie ci, którzy grali już w G T A cztery albo oglądali filmiki ogólnie z G T A, kojarzą tą huśtawkę. Drugą rzeczą, jaką bym chciał zrobić w tej grze, to chciałbym wyskoczyć z budynku. Ale to potem dopiero. A na końcu to nie wiem, jak to powiedzieć, nie wiem, jak to nazwać, po prostu pobawimy się helikopterem. Ale, ta, ale nie tak, że... I ogólnie trzecią rzeczą, jaką będzie w tym odcinku, to będzie to, że po prostu będziemy latać z helikopterem, ale w inny sposób. Nie będziemy tak latać helikopterem normalnie, tylko po prostu będziemy strzelać do aut, będziemy się rozbijać nad helikopterem. Więc musicie oglądać to. No i zapraszam do oglądania. Dobrze, <laughs> znaleźliśmy, właśnie udało nam się znaleźć Infernusa, czyli najba- najrzadszy samochód w tej grze. Więc no, pierwszy raz go spotkałem tak po prostu na ulicy, ale dobra. <clears throat> Wystrze- postanowiłem, że właśnie tym oto autem się wystrzelę, dobrze? Widzimy się za chwilę po cięciu, tylko muszę tam dojechać. Dobrze. Dobrze, już dotarliśmy w docelowe miejsce, dobrze. Leci... <laughs> Dobrze, lecimy do tej... <laughs> jedziemy do tej huśtawki, dobra. Muszę trochę, <laughs> niestety muszę potrącić ludzi. Oczywiście nie róbcie tego w realu, nie róbcie tego w realu, dobra. A my huśtaweczkę sobie i ten, i robimy se to. I proszę państwa, tym akcentem zaczyna się właśnie oto ten odcinek. Zostaw łapy w górę, oh shit. Pali mi się samochód, cholera esta. Dobra. <coughs> Nie, no najwyżej zginę. A, dobra, nic się stało, nic się stało, dobra. I proszę państwa, tym pięknym akcentem zaczynam, zaczynam ten odcinek. Dobra, robię jeszcze skok i... Pa, pam, good, nice. Generalnie teraz drugą rzeczą, którą chciałbym zrobić właśnie w tym odcinku, to chciałbym, no, skoczyć z budynku. Tak, wodę na genialny pomysł. I to nie chcę zrobić tak, że, że skaczę z budynku tak po prostu, tylko chcę zrobić tak, że zeskoczę z samochodem. Zapytacie się mnie, jak to zrobię. A otóż tak. Wyciągam sobie telefon. Wchodzę se w cheaty. Zespawnię sobie helikopter. Oczywiście cheaty możecie sobie też jakby wpisać do telefonu i ten, dobra. <clears throat> Dobrze, już się zbliżam, już jestem blisko, tylko muszę, nie, mo- nie mogę niczego spieprzyć, muszę bardzo dobrze wylądować, dobra. Na spokojnie, na spokojnie, Dognezek, nic się nie stanie. Dobra.
O, o nie, helikopter we mnie walnął, o nie. I helikopter se spadł i wybuchnie zaraz. Dobrze, muszę, muszę teraz odpalić sobie jakiegoś cheata i muszę wziąć jakiś samochód, bo mówiłem przecież, że chcę samochodem wyskoczyć, ale what the fuck? <clears throat> X D. <laughs> Co, co, co to się podziało? Co to się podziało? <laughs> Dobra. Ej, patrzcie, jak strzelę w niego, no to spadnie sobie. Kulturalnie se spadnie i będzie git. Znaczy nie będzie git, bo nie będę miał czym wyskoczyć z tego budynku, ale postanowiłem, że wezmę... Cholera, czemu mi się telefon nie chce? Kurde, musi się wszystko spieprzyć na odcinku. Dobra. <laughs> Mamy samochód. Co? Aha, aha. Pięknie. Dobra, wsiadam szybko. No cholera jasna, czemu się w tych odcinkach nic nie udaje? Spróbujmy wejść. Dobra, udało się! Jest! Dobra, skaczemy, skaczemy, dobra, robimy to. Jest! Wreszcie. Wreszcie nam się udało. Dobrze, robimy to. O, pam! Może jakieś zniszczenie nie są jakieś wielkie, ale możemy zrobić drugą próbę, dobra. Zróbmy to, zróbmy taką drugą próbę. O cholera, auto się pali. Auto się pali, cholera, jasna? Co to będzie? Dobrze, spełnimy sobie heli- helikopter i polećmy na inny budynek, ponieważ chciałbym z- jeszcze raz, jeszcze raz zróbmy to. Jeszcze raz zeskoczę sobie z budynku. Luźne granko, jest git, wszystko i ten. Dobrze. <laughs> Ale <laughs> muszę, muszę wylądować, muszę wylądować, dobra. Jest git. No i najsmutniejszy moment, helikopter spadł sobie, wyląduje sam. Bardzo smutne to jest. Co? Ej, po, co? Czemu helikopter nie wybuchł? Nie wybuchł! Nie wybuchł helikopter. Co? <laughs> Dobra, weźmy, weźmy sobie teraz, nie wiem, Kometa weźmy albo Cognos Kenti. Weźmy sobie, bo to jest taka limuzyna. Takie profesjonalne drifty. Hej, pomyślą wszyscy, że jestem profesjonalnym drifterem, robię po poważny drift, nie boję się w ogóle wysokości. A tu nagle tragedia. Nie wychodzi mi drift. Całkowicie nie wychodzi mi drift i ten. Robię drifcik, drifcik i ten. I coś nie wychodzi, nie pyka, nie pyka i ten. I coś takiego się dzieje. <laughs> Uuu. Pięknie. Hm. Nie no, ale dalej działa, dalej działa. Pięknie. Natomiast ostatnią rzeczą, już najostatniejszą rzeczą, którą chciałbym zrobić w tym odcinku, jest to, że po prostu będę dokuczał mieszkańcom. Podnosimy i robimy coś takiego, pupa! Jest git. <laughs> Dobra, następni, na ziemi. Cholera.
To co się stało? Za... Nie, samolot, ten helikopter się baguje, dobra. O nie. To to się... Jeszcze raz. Pan... Nie, muszę, muszę, muszę włączyć silniki, muszę włączyć silniki. Para, paranormalne granie. Dobrze. Para... To jest smutne się patrzę. <laughs> Co? Dobra. Robimy sobie coś takiego. No i całe stado aut się rozwala. Szczera. Hej, helikopter. <laughs> Co to jest za odcinek? Współczuję tym mieszkańcom. O, o, policję, policję. <laughs> Policja mnie nie goni za to, co... <laughs> Pięknie. Wpadłem na przegenialny pomysł. Teraz sobie zespaniłem takie super G T. Zespaniłem sobie na powietrzu i, i, i chciałbym odbić ją jak piłką e, baseballową. <laughs> Dobra. Dobra. Dobra, dobra. Bo jeszcze raz policję ciachnę. To yy, yy, za chwilę puszczę tego slow-mo, co tam ten policjant wleciał z radiowozu. Wal, walął we mnie i dobra. <laughs> To to jest. Co to za odcinek? Wejdę sobie na maseczkę i ten. O nie, mam bastę. <laughs> Oh shit, zostałem aresztowany przez policję, ale mam cheaty takie, które im znowu mam wszystkie bronie, pięknie. Mam wszystkie bronie, piękny samochód mam. Więc no, to, to było na tyle na ty, w tym odcinku. Jeśli ci się spodobał ten odcinek, zostaw łapeczkę w górę, subika oraz jeszcze nie wiem co. Ale zostaw na przykład komentarz taki pozytywny, czy tam po prostu napisz, czy chcesz G T A cztery na moim kanale, chcesz więcej takich rzeczy na moim kanale, czy chcesz, kurde, jeszcze nie wiadomo coś na moim kanale. <laughs> Ej, masło maślane to masło maślane, hehehe. No dobra. Ale tak na poważnie, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz. I taka rada, polecam wam zagrać w G T A cztery, ponieważ jeśli, jeśli ci się G T A pięć już znudziło, co nie już cię nudzi bardzo ta fabuła, to to zagraj w G T A cztery. G T A cztery ma klimacik taki niepowtarzalny. Ma taki klimat fajny, który na przykład ci się wcale nie znudzi. <coughs> Który ci się wcale nie znudzi. Ja już w G T A cztery gram pięć lat i mi się ta gra dalej nie nudzi. Czuję się, jakbym ją grał, jakby była nowa, całkowicie nowa, ale dobra. Już uspokoję się, pewnie już ktoś napisze mi w komach, kto pytał. No. Czyli tym grzecznym akcentem kończymy ten odcinek. Siema. Pięknie wyleciałem.